Wraz z Elą Parapurą pojechałyśmy startować w Mistrzostwach Świata Kettlebell Sport, które odbyły się na Węgrzech. Moim zdaniem nam poszło bardzo dobrze, a nawet rewelacyjnie. Obie zdobyłyśmy srebrny medal w innych kategoriach, no więc jesteśmy wicemistrzyniami świata. No, Mistrzostwa Świata to są moje drugie w karierze i w Mistrzostwach Europy również startowałam wielo, wielokrotnie w Mistrzostwach Polski. Natomiast zaskoczyło mnie bardzo, jak wzrasta poziom w tej dyscyplinie i jak wielu zawodniczek przybywa z całego świata. To były zdecydowanie zawody o najwyższym poziomie, w jakich do tej pory brałam udział. To mnie tylko napędza, po prostu to jest mój cel, chcę być coraz lepsza i będę do tego dążyć.
Jak to jest pojechać pierwszy raz na mistrzostwa i wrócić od razu z medalem?
Jezu, to jest coś niesamowitego, naprawdę. Tym bardziej, że y, moje te zawody są y, również po... Pierwsze zawody to są Mistrzostwa Świata i są po poważnej naprawdę operacji kolana, gdzie w życiu sobie nie wyobrażałam, że w tym roku w ogóle pojadę na jakiekolwiek zawody. A tu z pomocą <laughs> Ani się udało. Także naprawdę coś niesamowitego. Przeżycie jest cudowne, cudowni ludzie, cudowny klimat, no coś niesamowitego. Polecam naprawdę każdemu. Dosyć yy, szybko udało mi się wrócić do formy przed, przed kontuzją, co naprawdę też dla mnie jest zaskoczeniem. A, a, a same przygotowania nie odbiegały naprawdę yy, niczym od, od Ani, od Ani, tak?
Od moich, tak. Mhm.
De facto razem ćwiczyłyśmy i, i ten plan treningowy był naprawdę taki sam.
Mhm.